Co jest ku... Dziadka potrącili, czy co? Chyba potrącili człowieka, nie wiem. Ale mi telefon pierdzielno. Fuck.
O, no, <laughs> zajebiście wariacie.
Smacznego. Trzymaj się, miłego weekendu. Dawaj, daj mu! Daj mu! No to szybko, szybko. To mi się kończy bilet.
Będzie mandat.
No i będzie problem.
Ty, ty do łazienki gonisz.
Aha, gości, skręcasz, nie skręcasz. Co jest? Ej! Dzień dobry, kreciki, wariaciki YouTube'owe.
A ja się biorę...
Dzisiaj mamy hat-tricka robimy. Mamy dzień wagarowicza, mamy piątek i mamy wieczorem mecz reprezentacji Polski. Czy to będzie znaczyło, że zrobimy dużo pieniędzy? Oczywiście, że nie, ale mamy nadzieję, że zrobimy jak najszybciej siedem zamówień. Jedziemy po pierwsze do McDonalda M jeden. Akurat jedzie sobie biedronkowy tir E T S-owy i się nie mieści i mamy korek. Pięknie, bailando. Z, z,
Ziemnior! Pierwszy ziemnior!
z reklamą Skyra, Fruwity. Biedronka. Pyszna dawka energii pod ręką. trzydzieści lat niskich cen. Jedź pan tir, bo normalnie jesteś większy, masz pierwszeństwo. To tak nie działa? No i co tu się odwala? Czemu on nie jedzie? Już jest korek ze wszystkich stron.
Nawet nie wycofasz, nie? Żeby pojechać inną drogą.
No nie, no.
Bo już pewnie za tobą i przed tobą stoją.
Już wszędzie stoją. Gościu Volkswagenem wjeżdża w krzaki. O, ruszył się. Jest nadzieja. Tylko teraz korek do lewoskrętu się zrobił. Elegancki.
Dobra, ja się biorę za sprzątanie.
O, rowerzysta, dziękuję ci, rowerzysto, że jesteś.
Myję...
Super. Mogę jechać. On ma przerąbane, ma tym tirem tutaj wjeżdżać.
Paliłam. Tyle, ile zawsze. Jakby przypałam.
McChicken, hamburger, frytki małe, Coca-Cola dwa razy, jedna zero, druga nie zero, po ćwierć litra. Dzień dobry.
sześćset sześć, proszę bardzo. Dziękuję, smacznego. Jaki numer?
E dwa.
E dwa, proszę, zimne.
Mhm.
Do widzenia.
Dzięki, do widzenia. Uwaga od klienta, jest ciekawa. Apartament numer trzy. Można opuścić pod drzwiami budynku sto trzy.
To po angielsku ktoś pisał i tak przetłumaczyło.
Ale nie ma właśnie, że oryginalny tekst pokaż, nie? Jakby ktoś pisał w innym języku. No dobra, z Łaskiego sto trzy jedziemy, no.
Nie, Madzia nie ma...
To jest po prawej stronie, przy ulicy Kalińskiej Jasnej.
Cztery i pół. A jajeczko środkowe.
A za ile?
Za piątaka.
Za piątaczka.
Ups. Nie wiem, może... Każdy na dole.
Dzień dobry, do pana? Okej. Tutaj ciepłe. I napój. I wszystko. Smacznego. Do widzenia. Za trzy kilometry było pierwsze zamówienie, a to za dziewięćdziesiąt sześć. Pa, pa! Dzisiaj mamy piękny dzień. Drugie zamówienie do rzucenia z Maximum Burgers na Podhalańską. osiem kilometrów, dwadzieścia cztery minuty pracy za trzynaście złotych czterdzieści jeden groszy. Elegancko, superancko, Uberku. Pa, pa. Jaki mamy dzisiaj dzień, że nie ma co wybrzydzać. Mamy Subwaya Poniatowskiego, cztery i pół kilometra za dziesięć złotych. Jedziemy.
A, dzisiaj słabo Uberek daje. Ostatnio było... Wczoraj było tak dobrze, że już przed szesnastą był zrobiony questik i siedem zamówień. A dzisiaj Lipton w kij, dopiero drugie zamówienie, Krecik jedzie i to po słabych stawkach. Dwie godziny już.
Czy nie? Druga najlepsza stawka dzisiaj na cztery zamówienia, jakie dostałem do przyjęcia.
Krecik, jesteś w trasie cały czas?
Dojechałem do Subwaya właśnie. Dzień dobry. Ta Uber pięć B. To wszystko. Dobra, dzięki. Do widzenia. Turlu, turlu, turlu. Jedziemy sobie na Graniczna siedemnaście. Super. Dzień dobry, pani Aleksandra. Proszę bardzo. Smacznego, miłego dnia. Do widzenia. Jak powiedziałem, mamy takie se zamówienie. Kebab klej na Młodzianowską. osiem kilometrów, siedemnaście złotych. Fru. No ale stanął tym samochodem, że nic nie widać.
Cię do łazienki goni, siku.
Niech gościu, skręcasz, nie skręcasz. Co jest? Ej! Zostałem oskamowany.
Co się stało?
Na rozwidleniu trzymaj się lewej strony.
Na czym?
Skręcam w lewo tutaj, nie? Na Słowackiego. No i widzę, że gościu ma prawy kierunkowskaz włączony
No.
Za sześćset metrów skręć w prawo.
naprzeciwka. Więc jadę sobie. A on jedzie prosto, nie? I prawie mnie wdupnął.
Zmienił zdanie, nie skręca.
Ta. Że jedzie prosto, a nie w prawo. I... No i normalnie byłaby moja wina, no bo nie ustąpiłem pierwszeństwa.
No to jest chyba...
Ale nagranie z kamerki, że mnie zmylił tym, że skręca w prawo, to ciekawe, jakby zaraz patrzyła.
No bo właśnie to jest częsty właśnie sposób na wymuszanie odszkodowań, nie?
Aha.
Nawet czytałam o tym.
Skręć w prawo.
Stop cham radom, no.
No widzisz, i tam, tam się raz dziwiłeś, że jak mówiłeś, że czy ta babka nie widzi, że mam kierunkowskaz zwrócony, że i skręcam, że ona mogłaby już dawno wyjechać z tej podporządkowanej, nie?
No. Pamiętam.
No, może też bym wolała uważać i upewnić się, że ty naprawdę skręcasz.
Może tak być. No już się ruch robi ładny na dwóch piątych czerwca. Więc teraz tylko przebić się z powrotem.
No tak, lata. No.
No to Młodzianowską i... Oby potem były tylko Queen Kebaby i Maxie na południe Radomia.
Dobra, jestem.
Dzień dobry.
Cześć.
Cześć.
Jak tam?
A, ta ładna pogoda.
A, dobrze jest.
Ale zamówień mało.
Małe?
Mało zamówień dzisiaj, no.
Proszę bardzo.
Dzięki.
Dużo ludzi viewers?
Hmm?
Dużo ludzi viewers? Viewers?
Gdzie?
TikTok.
A. <laughs>
Dużo?
Różnie bywa. O, ogółem teraz mniej ludzi jest, ale na, na YouTubie dobrze, na YouTubie dobrze.
TikTok?
YouTube dobrze.
Aha. Ale dlaczego Facebook nie ma?
A Facebook?
Facebook to dobrze, no. Ale
No, not for me. <laughs> Bye.
Halo, halo?
Pan z kebaba się pyta, czemu na Facebooka nie wrzucamy. Facebook dobry.
To pan, pan chyba pyta?
Czemu nie ma, nie mamy Facebooka?
Bo to nie czasy Facebooka.
Tak.
Facebook jest już passé.
Dobra, dwie piąte czerwca. Teraz pytanie, jak tu pojechać. W lewo skręt nie będę pchał.
Żeby się za korki nie zadziać.
Lepiej pojechać prosto i do dwunastki dojechać.
Jak tam idzie droga, Kreciku?
Za czterysta metrów.
No i przejechane na pierwszych światłach.
Na rondzie pierwszy zjazd.
Kaufland, więc elegancko, zielona fala do ronderka na P K S-ie. No i ronderko.
Dobra.
Co jest ku... Dziadek se przechodzi na czerwonym normalnie, no i ja pierdzielę. Na przejściu przy Biedronce se dziadek przechodzi na czerwonym normalnie, kurde, wywalone jaja. Policja na sygnale, łeło, łeło, łeło. O, kółeczko zrobiła. Nie, policja mnie ściga! Eło, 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 eło. O, żeś ty wypadek był.
Gdzie?
Rozwalili samochody tutaj przy przejściu.
A, to pewnie do nich.
Ta karetka jest. Co tu się podziało?
Za dwieście
Dziadka potrącili, czy co? Chyba potrącili człowieka, nie wiem. Dzień dobry. Proszę bardzo. Smacznego, miłego dnia. Do widzenia. Dzisiaj chyba jednak nie pojeździmy za dużo. Idziemy w dół, idziemy w dół.
Nagrywasz?
Teraz piętnaście pięćdziesiąt za osiem i dwa kilometra. McDonald's Galeria na Rapackiego, na koniec Radomia. Papa. Zamówienie dwadzieścia złotych, osiem kilometrów. Galeria na Orląt w Lwowskich Zbrowskiego. Hmm.
Będzie powrót długi, bo Orląt Lwowskich to jest prawie przed samym szpitalem na Józefowie.
No. No to tam przy tym pareczku pokazuję, ale ja pojadę, bo już to jest naraz spoko stawka. Jest powyżej dwa pięćdziesiąt za kilometr.
McFlurry chyba jeszcze jest w Zawierciu albo z Delhi.
Możliwe. Nie jadłam nigdy w McDonaldzie w Zawierciu, to nie wiem, co tam dają.
No. Co tam będzie? Dwa razy Mac zestaw Big Mac plus dwa frytki średnie plus dwa razy chicken plus kurczak nugget sześć sztuk.
Spore, spore zamówienie.
Ale nieźle, musi nie być kurierów albo coś, że daje mi zamówienie z dojazdem prawie pięć kilometrów do, do restauracji.
Nie być kurierów, może po prostu nikt nie zaakceptował przed tobą.
No też tak może być, no. Przejedziemy się.
Że po co mamy iść na lody, jak są lody w domu? Tymczasem lody w domu, zamrożona kranówka w kostkach. O tym miałam powiedzieć, że TikTok chyba zrozumiał, że ty pytasz o to, żeby dostawać, a nie wysyłać.
Za czterysta metrów. Lekko w prawo. Za sześćset metrów. Skręć w prawo.
Nadrobiłam was.
No i dobra, tutaj w galerii krzyczą, że ich nagrywamy, więc będziemy ich nagrywać.
Sam.
Czas operacyjny, ile czasu nam zajmie odbiór zamówienia? Jest piętnasta trzydzieści, bez żadnych opóźnień. Za trzy minuty maksymalnie się powinniśmy słyszeć, a za ile będziemy, się okaże. No i mamy piętnastą trzydzieści dziewięć, Armagedon w galerii, bo było
No, dziewięć minut mi tam przeszło od momentu, jak powiedziałeś dzień dobry.
Armagedon w galerii, bo dużo ludzi, bo zlecieli się po tym spotkaniu z, z piłkarzami Radomiaka. I okazało się prawdopodobnie, że to zamówienie jest z kuponu, a kupony im się nie dają automatycznie i musiał ręcznie tam w kasie nabić to zamówienie, więc nie mogli go przygotowywać już wcześniej, bo go nie widzieli, dopiero jak im powiedziałem, że jest zamówienie, to zaczęli je robić, więc tak to wygląda.
Aha.
I teraz trzynaście minut.
No i dziesięć minut zbiłeś, nie?
No dziewięć minut może nie, no ale no tak z siedem na pewno, nie, no bo jak, no piętnasta trzydzieści, no ale mówiłem, że trzy minuty liczę, że może minąć, nie, zanim dojdę i dostanę zamówienie i tak dalej, trzy minuty im dawałem, e, takie maksymalnie, więc ogółem tak, dziewięć dziesięć minut było zajęte. Dobra, jedziemy na Orląt Lwowskich jeden. Czy no K F C Struga takie fajne jest blisko, ale tak, to nie wiem, zobaczymy jak tam stanę. Co będzie się działo? Julianna. W ogóle imię ciekawe.
Taka dłuższa Julia.
Ta, taka Julia i Anna w jednym. Jaki śmieszny mały ćwirek na światłach. Co to kurde, co to jest?
Jojek?
Nie, taki mały ptaszek siedział na sygnalizacji świetlnej.
A.
Taki malusi, jakby mały wróbelek albo coś. Nie wiem, czy się nagrało, ale próbowałem nagrać. Już wystarczy kontentu dzisiaj. Gościu na światłach i potrącony ziomeczek. Co szukał? <laughs> Wymusił wymuszenie.
No.
<laughs> No, więc starczy chyba na dzisiaj. Jak na cztery, na trzy zamówienia to czwarte to już naprawdę sporo.
Skręć w prawo.
No i czwarty content, awaria McDonalda znowu. Rzadka sytuacja w B M W działa kierunkowskaz.
O.
Tylko że już idzie dalej prosto pan lub pani, a nie wyłączyli kierunkowskazu, jak włącza się do ruchu tutaj z tego zjazdu do listopada, nie? I on dalej skręca w lewo, no. Kij, że będzie jechał prosto teraz przez kilometr, ale on teraz skręca w lewo. O, wyłączył, dobra, ogarnął. Mm. Oczywiście gigakorek do lewo skrętu w kierunku osiedla akademickiego i tego e, Michałowa, tak?
Tak.
No. A prosto jestem ja i pan B M W na pasie. No, prosto jadzie pięć samochodów, w lewo skręca piętnaście.
A, ja słyszałeś?
Dwa pasy prosto, jeden pas w lewo. To jest logika budowania skrzyżowań.
Jak masz taki detoksik?
Miejsce docelowe jest po lewej stronie.
Nie dopiero. Gdzie wczoraj o tej porze to już był dawno quest zrobiony. Tak, dzisiaj masakra. Ja robiłam generalne porządki w domu. Dźwięk komputer, że teraz yy, pościel jeszcze miałam zmienić.
No.
To już się wyciszam.
Dzień dobry. Tam będzie potrzebny kod PIN do odbioru.
dziewięć dwa dwa dziewięć.
dziewięć dwa dwa dziewięć. I tak. I tutaj jedno ciepłe duże. Drugie ciepłe małe. I jeszcze napoje.
Dziękuję.
Proszę bardzo, smacznego. Do widzenia, miłego dnia. I zamówienie znowu w McDonalda w G S-ie na Janusza Kusocińskiego. trzy i trzy kilometra za niecałe dwanaście złotych.
To jeszcze zjem. Jak innego nie ma, to zjem.
No i tutaj stąd wyjechać to będzie fajnie w lewo. Potrzebuję pieszego chętnego do zablokowania drogi.
No dzisiaj ładny wypadkowy content na drodze.
Skręć w lewo.
Lawendę też lubię wąchać bardzo.
Za sześćset metrów.
Mm, moje ukochane olejki.
Skręć w prawo.
I pyszne sobie idzie do McDonalda czy do galerii. Wszyscy do galerii. No i co my mamy z tego McDonalda? Ciekawe, czy teraz będzie już zamówienie gotowe od razu. Łukasz K. zamówił sobie McRoyala, McRoyala frytkami i chickena z hamburgerem i małe frytki. I do tego mamy jeszcze wieśmaka z szejkiem waniliowym i nuggetsy Happy Meal z zabawką. Godzina szesnasta jedenaście, o której wyjdziemy? No, tym razem poszło sprawnie. szesnasta czternaście i jedziemy z zamówionkiem znowu. <laughs> Torba Z piciem, mała torebka z żarciem i wielka torebka z żarciem. I jedziemy na Kusocińskiego pięć A.
A już głodna jest.
Najważniejsze, że pizza wróciła.
Miejsce docelowe jest po prawej stronie.
Dobra. Awaryjne to tu wykręcę gdzieś. I tak tam nie ma, nie ma przyjazdu dalej. Dzień dobry. I tak, tutaj duże ciepłe. Dalej mamy małe ciepłe. I jeszcze będą napoje. Proszę bardzo. I wszystko. Smacznego, miłego dnia. Do widzenia. Ale mi telefon pierdzielnął. Fuck. Oła, ale telefon walnął o beton.
Łupsik!
Ale toporny chujowej. Nic mu nie jest. Yy, ta, oddałem zam... Pa. Nie oddałem zamówienia, nie zacząłem, że oddałem. Zakończyłem zamówienie, byłaś głośno. Zakończyłem zamówienie, coś cicho, nie? Więc to ewidentnie w tym momencie ścisza się dźwięk Discorda, kiedy oddaję zamówienie jako zakończone. Mamy zamówienie jeden i trzy kilometra z Viking Pointa na Andrzeja Struga, Plac Jagielloński za siedem pięćdziesiąt.
Jakie? Madzia patrzął w ekran dwieście pięćdziesiąt Czujesz?
Potężne zamówienie. Dzień dobry. D sześć. Do widzenia.
Nie słyszę.
Co? Nie, to się parking płatny, superancko będzie. Nieźle. siedem pięćdziesiąt jeszcze złotówka na, na parking idzie. Gdzieś tu się wchodzi? Tak nie bardzo. Gdzie tu się wchodzi? A tu? Wiedziałby, że gdzieś tu.
Dzień dobry, tam będzie potrzebny kod PIN do odbioru.
Tak, zero cztery zero jeden.
zero cztery zero jeden. Proszę bardzo, smacznego. Do widzenia, miłego dnia. Dzięki. Idzie długi powrót, ale mamy marhabę kebab na Kusocińskiego powrot, po, ponownie. I kończymy, kurde, questa. Pyk. A, nie przyjmuję kolejnych zamówień.
Można dostać tego
Dzień dobry. dwa A Uber.
A jeszcze chwileczkę, dobra?
No to szybko, szybko. To mi się kończy bilet.
Nie ma szybko. Będzie mandat.
No i będzie problem.
Nie, no już.
<laughs> Spokojnie, damy radę.
Robiły te parkingi, kurde, nie można pod lokal podjechać. Jeden jest bez surówek jaki? Bez, mieszany, łagodny, trochę ostry, Agnieszka. Mieszany, łagodny, trochę ostry, tak?
Tak. Tak, łagodny plus trochę ostrego.
I proszę bardzo.
Dzięki bardzo. Do widzenia, miłego dnia. No i dobra, jest siedemnasta sześć jest.
O, będzie wróciła. Jolka.
Sezionek. Dobra. Sprint po żarcie. I jedziemy do... Aha, muszę wykręcić znowu lekarską, dobra. No i Elka, jedziesz! Elka, gdzie ty?
Elka cię blokuje.
Skręć w lewo.
Elka, gdzie ty skręcasz w lewo?
Następnie skręć w prawo.
Nie, no czemu akurat teraz nie jedziesz na kółeczko do pani Kret na liceum, tylko jedziesz na lekarską dalej, no kama.
Ile się turla?
trzydzieści na godzinę. Na zakręcie dwadzieścia. Dawaj, daj mu! Daj mu! Jak to mówią młodzi ludzie, masakracja. Nie, myślę, że troluje, że skręca wcześniej w prawo. A jednak nie skręca wcześniej w prawo. Turlu, turlu, tempem chrupa na rowerku, turlu, turlu. Aha, to jest ten blok, co ma szlaban.
Jesteś na miejscu.
No to dobra. Jakie mieszkanie kolega ma? O, aż czwarta klatka niestety. Fajnie, jakby gościu odbierał. O, super.
Dzień dobry. Proszę bardzo.
A pan nagrywa wszystko?
No wszystko, no dostarczam sobie jedzonko, nagrywam. A... A co? <laughs>
Ale to co, po co w ogóle to?
A po co? No raz podkładka jest, jakby coś się stało dla Ubera. A dwa na YouTubach, coś się wydarzy ciekawego.
A, no, <laughs> zajebiście, wariacie.
Smacznego. Trzymaj się, miłego weekendu. Tutaj chyba albo panowie ładnie zjarani, albo ładnie najebani. Tak czy siak wszedł weekend ostro. Questik zrobiony, ale w niego nie wierzyłem. Udało się, let's go! Zapomniałem tego zrobić w samochodzie, więc podsumowujemy Opelka. Równo trzydzieści dziewięć kilometrów przejechane i spalone trzy i dwie dziesiąte litra paliwa. Podsumowując dzień Wagarowicza, siedem przejazdów, sześć godzin trzynaście minut. Podczas zamówień przejechane prawie trzydzieści pięć kilometrów. Zarobione prawie sto siedem złotych. Dochód na godzinę siedemnaście złotych dwadzieścia groszy. Koszt paliwa osiemnaście złotych trzydzieści cztery grosze. Średni zarobek na kilometr trzy złote i sześć groszy, a średnia długość zamówienia równe pięć kilometrów. Procent czasu delivery niecałe czterdzieści jeden i pół procent.